Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcinek troszkę całkiem inny. Może nie całkiem inny, ale coś innego będziemy pokazywać. Z reguły były to zwykłe radia dwa D I N, a tutaj mamy taką fajną alternatywę dla kogoś, kto nie ma możliwości tego dużego włożyć. Możemy włożyć sobie takie z rozsuwanym ekranem. W sumie pierwsze wrażenie naprawdę jest bardzo fajne. Może najpierw powiem, co w zestawie mamy. Yy, może je wyciągnę, bo już tak nie nagrywałem wcześniej, żeby pokazać co i jak. Zobaczcie, z tyłu standardowa kostka tej I S O, musiałem to zalutować. Antenowe wyjście i tutaj te wyjście na yy, wzmacniacze, na kamery i jakieś tam różne pierdoły. Ja nie mocuję oczywiście go, tylko tak mam włożone. Aha, i co jest też fajne, że kieszeń montażowa jest w zestawie. Także to jest na bardzo fajny plus. Yy, oczywiście ten, to jest na zwykłym systemie, nie jest to na Androidzie. Wiele osób narzeka na tego Androida, że ten jeden giga jest wolny. Także myślę, że jak po prostu komuś ten Android jest wolny, to lepiej kupić sobie zwykłym systemem, jeśli potrzebujemy to radio do słuchania muzyki, a nie do jakichś tam bajerów. Yy, panel, na panelu przednim, jak widać, tutaj mamy dwa wyjścia U S B plus A U X. To wejście U S B jedno jest, służy do ładowania telefonu. Mm, nie jest to szybkie ładowanie. Yy, na tyle, żeby podtrzymać tę funkcję w telefonie, jak mamy tam nawigację czy coś, ta bateria nam nie będzie leciała, tylko nam utrzymuje. Yy, mikrofon na panelu głównym tutaj mamy, nie ma możliwości podłączenia zewnętrznego, bardzo duży minus. Yy, co jeszcze? Yy, na plus dla mnie na przykład też jest tutaj to pokrętło do głośności. Bardzo fajne, nie lubię, jak jest klikane w ten dotykowy ekran. Dobra, w takim razie włączymy. Tutaj te panele, te klawisze mogłyby tak się lżej klikać. Może nie, nie tyle lżej. U mnie teraz może jest troszkę dziwnie, bo ja nie mam tego radia umocowanego. I dlatego dla mnie to jest takie może takie wrażenie. Dobra, włączymy. Aha, zapłon nie mam ten. Nieprzekręcony. I tutaj e, ja nie będę nie, nie będę pokazywał, e, nie będę włączał muzyki z wiadomych e, powodów. E, ale na, o jakości dźwięku za chwilę wam powiem. Najpierw wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy na panelu przednim przycisk do włączania i tutaj do zmiany y, Nie częstotliwości radia, tylko zmieniamy na F jeden, F dwa. I jak już rozmawiamy, to tutaj mamy zieloną słuchaweczkę do odbierania, tu mamy czerwoną. Także nie musimy na tym panelu też dotykowym, który zaraz wysuniemy, operować. Wszystko możemy zrobić sobie tutaj, nawet jak mamy zsunięty ten ekran. Wiadomo, jak jedziemy w nocy, nie każdy chce mieć ten ekran. Oczywiście jest opcja wygaszenia go, ale wiadomo, każdy tam, każdy inaczej może. Tutaj mamy na panelu też przycisk do muzyki przód-tył, główne menu, equalizer i wyciszanie. Dobra, w takim razie wysuniemy ekran. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że tu jest też wyjście na kartę microSD. I teraz śmieszna rzecz trochę. Ja wiem, że to radio kosztuje dwieście, chyba dwieście złotych. Ale <laughs> to wyciąganie panela nie jest na przycisk, jest ręcznie, zobaczcie. Ja też tak wyciągam delikatnie, bo się boję. Oczywiście to nie jest takie delikatne, jak ja to pokazuję. Tylko ja nie mam też umocowanego i dlatego. O, tak to wygląda. Teraz wam pokażę, jak tutaj to działa. Rozmowy Bluetooth standardowo słabo nas słychać. Także ten mikrofon zewnętrzny naprawdę, jak ktoś z, te, z tego by chciał korzystać, musi być zewnętrzny, no ale tu mamy ten minus, że nie możemy go podłączyć. Wychodzimy sobie. Na panelu głównym mamy radio, muzyka, wideo, zdjęcia. Filmy w rozdzielczości H D działają płynnie, nic się nie zacina. Yy... Muzyka odtwarzana na Bluetooth naprawdę fajnej jakości. Yy... Połączenie też jest naprawdę stabilne. Wybieramy sobie język. W ustawieniach mamy tak, ustawienia tej dźwięku. I naprawdę teraz porównując do tych innych sprzętów, te basy naprawdę fajnie działają. Naprawdę słychać to podbicie takich basów, jak ustawimy. Nie ma tak jak tam w tamtych na Androidzie chyba, z tego co pamiętam. Ta muzyka, jest bas, ale tu naprawdę ten bas jest taki delikatny, a tu jest naprawdę fajnie. Naprawdę jestem zaskoczony jakością. Aha, i tutaj jak komuś to radio słabo częstotliwość ściąga, to spróbujcie sobie tutaj pozmieniać. Europa, Stany Zjednoczone, Ameryka Południowa, Rosja, Japonia. Czasami chyba jeszcze Azja jest. Mi na przykład, pamiętam, kiedyś na Azji najlepiej ściągało. Data i godzina. Mi się resetuje, bo ja nie mam pamięci podłączonej. Mam, nie mam kabli przełożonych. Nie przekładałem, ponieważ ponieważ, ponieważ yy, i tak wyciągnę je po prostu za kilka dni to radio i włożę z powrotem swoje. Nie. Ustawienia fabryczne. Aha. <clears throat> Coś jeszcze wam chciałem pokazać. Mm, wyświetlacz. A, tu możemy sobie te kolory zmienić, yy, kontrasty takie. Yy, yy, coś jeszcze, coś jeszcze. Aha, tutaj taki mamy teraz panel główny i mówiłem, że ten ekran można przygaszać. Klikamy tutaj sobie, mamy taki tryb nocny, jest troszkę ściemnione to. Drugie kliknięcie wygasza nam całkiem. Także jak ktoś nie chce zsuwać tego ekranu w nocy, to, to, to akurat bardzo fajna opcja. A pamiętajcie, że jak weźmiecie sobie tak, to mimo wszystko jak jedziecie w nocy, to i tak będzie oślepiało was. Yy, tu mamy też przycisk menu. On widzicie, teraz nie działa, a zobaczymy, czy jak wyjdziemy, czy on cofnie ten menu. Tak, cof, wychodzi do głównego menu. Yy... Mirror Link standardowo. Jak ktoś ma problem uruchomić, bo z tego co wiem na Samsungu działa bez problemu to, a na niektórych chińskich smartfonach niestety nie, ale dziś też na moim kanale znajdziecie, znajdziecie poradnik, jak to uruchomić. Także jak ktoś potrzebuje, to poszukajcie. Jak podłączyć kamerę cofania również na moim kanale znajdziecie. Mm, aha, mówiłem, że coś powiem na temat jakości dźwięku. Yy, może nie jest to jakość dźwięku taka jak w sprzętach po tysiąc czy tysiąc pięćset złotych, ale biorąc pod uwagę, że ta cena jest dwieście dwadzieścia złotych i wiele już tych yy, sprzętów na Androidzie używałem, tu Was zapewniam, że jakość dźwięku jest naprawdę, naprawdę jest dobra jak na te pieniądze. Yy, ja tu mam u siebie głośniki, cztery głośniki, chyba Pioniera bodajże, nie, dwa Pioniera, dwa Herca chyba. I naprawdę fajnie to gra. Yy, teraz mam u siebie radio Parrota i tam naprawdę jakość dźwięku jest super, yy, na takim naprawdę wysokim poziomie. Yy, I muszę tutaj naprawdę powiedzieć, że, że temu nic nie brakuje. Nie gra oczywiście jak tamto, ale, ale naprawdę jest ok. Na przykład dla mnie jest wystarczające, wiadomo, jak ktoś tam jest takim, wiadomo, tuba w bagażniku i to musi wszystko tutaj trze-, trzeszczeć. Oczywiście nie w głośnikach, tylko cała karoseria, no to wiadomo, z tego radia też nie będzie zadowolony. Ale dla takiego normalnego użytkownika jak najbardziej, jak najbardziej wystarczy. Yy, teraz trzeszczy, bo ja mam ten... Yy, miałem włączone i nie mam pamięci po prostu i tych stacji mi nie pamięta. A wyszukujemy, wiadomo, tutaj przytrzymujemy sobie. Czekajcie. Idziemy tutaj. Aha, dobra. Tutaj sobie wyszukujemy.
I teraz wam powiem, jaki jest minus w tych sprzętach. One nie posiadają R D S. Mm, w niektórych, w tych z Androidem słyszałem, że można coś tam, jakiegoś softa czy coś tam innego wgrać i wtedy będzie, będzie ten R D S działał. Ale tak, z tych wszystkich, które w ogóle miałem te Chińczyki, to chyba w jednym mi się trafiło, że był R D S. Yy, pozostałe nie miały tego. Także jak ktoś też właśnie, jak komuś to przeszkadza, no to będzie zawiedziony niestety. Tutaj mam połączony swój telefon. Yy, I ja też ogólnie nie chcę tego dźwięku pokazywać, już nie chodzi o te prawa autorskie, tylko jak ja nagrywam to telefonem, to ta jakość dźwięku naprawdę nie jest nigdy, nie jest odwzorowana. Jak nagrywam telefonem, to zawsze słychać jakieś trzeszczenie, nie wiadomo skąd w tym telefonie. Także ja też po prostu tego nie chcę pokazywać. Jakbym nagrywał czymś bardziej takim profesjonalnym, to wtedy może i bym to pokazał. I teraz co? Zsuwamy ekran sobie. Ja tak ostrożnie po prostu to robię, żeby nic nie uszkodzić. I też jak to będzie zamontowane, to też jest stabilne. Teraz nie jest zamontowane, dlatego tak jest. Jeszcze w zestawie są klucze do wyciągania. Wiadomo, jak już zatrzaśniemy to radio sobie, to wtedy mamy, żeby wyciągnąć je, odbezpieczyć sobie tą kieszeń. Instrukcja obsługi, ale wiadomo, kto instrukcję czyta, nie? O, i tu nawet model, nawet ja sam nie widziałem. Model T sto, T sto G. Eee, pilot taki śmieszny. Też nawet go nie, nie, nawet go nie otworzyłem, bo nie, nie używam takiego pilota. Dobra, ja jakby ktoś był zainteresowany, zamieszczam link do tego sprzętu, jeśli będzie aktywny. Ja za nie dałem dwieście, dwieście, dwieście dwanaście, coś takiego. Dostawa około trzech tygodni. Wiadomo, gdzie to zamówiłem, to zobaczycie w opisie. Myślę, że w Polsce są dostępne, ale cena, przypuszczam, będzie plus minus sto procent wyższa. Także już jak miał dać sto procent więcej, to myślę, że, że już wolałbym coś innego kupić za te pieniądze. Ale za te dwieście złotych naprawdę warto. Sam kiedyś miałem jeden D I N radio i, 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 i kombinowałem, żeby nie wiadomo co zrobić, żeby było to dwa D I N, nie zawsze to się dało. Także teraz na pewno bym takie coś sobie założył. Dobra, z mojej strony to tyle, już nie będę przeciągał. Jak jakieś pytania macie, to śmiało zadawajcie w komentarzu. I komentujcie, lajkujcie, jak wam się podobało. Dzięki, cześć.